Zaczynamy wyznaczanie równań odcinków yy, charakterystycznych dla trójkątów i nie tylko. Zaliczamy do nich środkową trójkąta, wysokość trójkąta, a także symetralną jakiegoś odcinka. I może zacznijmy od środkowej, bo jest to powiedzmy najprostszy przykład. Środkowa trójkąta. I teraz tak, co to była środkowa? Środkowa to odcinek łączący wierzchołek ze środkiem przeciwległego boku. Więc jeżeli mamy jakiś dowolny trójkąt, nie wiem, niech to będzie trójkąt A B C i chcemy poprowadzić środkową A D, albo B E, albo C F, nieważne, załóżmy, że niech będzie A D, to co musimy mieć? No właśnie. Załóżmy, że mamy wszystkie wierzchołki podane, współrzędne wszystkich wierzchołków. To punktem pierwszym w zadaniu będzie wyznaczenie środka, środek odcinka A B, e, przepraszam, B C, czyli punkt D. To będzie środek, ponieważ wiemy, że środkowa, powtórzę, odcinek łączący wierzchołek z, ze środkiem przeciwległego boku. I w punkcie drugim wyznaczamy równanie prostej A D. I to będzie równanie naszej środkowej. Od razu przykład. Zobaczcie, mamy dany trójkąt, załóżmy A jeden, dwa, B minus jeden, cztery i C osiem, siedem. Niech będzie taki trójkąt. Chcę wyznaczyć równanie środkowej, załóżmy B, B E. Czyli rysuję sobie środkową. Tutaj mam punkt E, który już wiemy, że jest środkiem, tu są te same długości. Więc w punkcie pierwszym wyznaczam środek A C. Czyli nasz punkt E to jest środek odcinka A C, czyli dodaję x, jeden plus osiem na dwa i dodaję y, dwa plus siedem również na dwa i jest to punkt dziewięć drugich i dziewięć drugich, jak się okazuje. dziewięć drugich. Dobrze, i w punkcie drugim, już nie będę pisał tytułu, wyznaczamy równanie prostej A D. Oczywiście chciałbym, żebyście zapisywali te tytuły, ja tutaj je już mam zapisane jako nasz taki schemat działania, więc nie będę ich tutaj już przepisywać. Więc zobaczcie, mamy dane dwa punkty, mamy dany punkt B minus jeden, cztery, mamy dany punkt E dziewięć drugich i dziewięć drugich, więc wystarczy tutaj wyznaczyć współczynnik kierunkowy. A równa się przyrost Y do przyrostu X. Zobaczcie, jak się przydaje y, wszystko to, co robiliśmy. Równanie prostej, obliczanie współczynnika kierunkowego, tak? Wszystko się przydaje. I teraz tak, przyrost Y mamy cztery, tutaj mamy cztery i pół, więc wzrost zanotujemy o pół. Natomiast minus jeden na cztery i pół wzrost, wzrost jest o pięć i pół, czyli o jedenaście drugich, czyli nasz współczynnik kierunkowy to jest jedna jedenasta. Podstawiamy oczywiście punkt Dowolny, no chyba najlepiej będzie, jak podstawimy ten bez ułamków, czyli dany punkt B minus jeden i cztery. No i może tutaj zrobimy sobie to równanie prostej. Przypominam, wzór fajny z karty wzorów na równanie prostej, który od razu daje nam wynik. A jedna jedenasta, x dodać jeden, minus i minus daje plus i jeszcze dodać cztery, więc y równa się jedna jedenasta x, dodać jedna jedenasta i dodać cztery, więc y równa się jedna jedenasta x dodać czterdzieści cztery jedenaste plus jedna jedenasta, czyli czterdzieści pięć jedenastych i to jest koniec zadania. Czyli powiedzmy takie naprawdę fajne zastosowanie środkowej trójkąta. Przypomnę, odcinek łączący wierzchołek ze środkiem przeciwległego boku. Zauważcie, że jeżeli ktoś zna definicję, potrafi sobie sam rozplanować zadanie i potem liczenie to już jest kwestia opanowania takich podstawowych własności jak środek, czy chociażby wyznaczenia równania prostej. Następnym odcinkiem charakterystycznym będzie wysokość trójkąta, więc zapiszmy sobie tutaj wysokość. Ponownie narysuję sobie jakiś dowolny trójkąt, niech to będzie trójkąt A B C i chciałbym wyznaczyć wysokość, tym razem A D, jednak wysokość jest już odcinkiem łączącym wierzchołek z przeciwległym kątem pod kątem prostym, przeciwległym bokiem pod kątem prostym, czyli nie ma tutaj żadnego środka. <clears throat> Jak wyznaczamy wysokość trójkąta? Oczywiście ponownie zakładam, że mam wszystkie wierzchołki, więc w punkcie pierwszym chcę wyznaczyć współczynnik kierunkowy prostej B C w tym przypadku, tak? Czyli tej podstawy trójkąta. Dlaczego tylko współczynnik kierunkowy, a nie całe równanie prostej? Ano dlatego, że po co mi coś więcej? Mamy prostopadłość. Warunek prostopadłości A jeden razy A dwa jest równy minus jeden, czyli wystarczy nam tylko poznać to A jeden, żeby wyznaczyć później A dwa, które się nam przyda do wyznaczenia równania prostej prostopadłej do prostej B C przechodzącej przez punkt A. No i co? Możemy sobie dać jakiś przykład, wtedy będziemy już mieli równanie prostej, yy, prostej zawartej wysokości trójkąta. Załóżmy ponownie jakiś trójkąt A minus cztery, dwa, B trzy, osiem, C niech będzie pięć minus jeden. I chciałbym, żebyśmy wyznaczyli równanie wysokości C D. Niech będzie. O. Dobrze. Punkt pierwszy, czyli co robimy? Musimy wyznaczyć współczynnik kierunkowy prostej A B. Oczywiście fajnie by było, jakbyście zapisali punkt pierwszy, tak jak tutaj współczynnik kierunkowej prostej, akurat w tym przypadku A B, ponieważ jest to podstawa, do której jest prostopadła wysokość C D.
Czyli przyrost y do przyrostu x. <clears throat> Czyli przyrost y z dwa na osiem mamy o sześć, przyrost x z minus cztery na trzy mamy siedem. I w punkcie drugim oczywiście równanie prostej prostopadłej przechodzącej przez punkt C. No to mamy tak, jeżeli A jeden wyszło nam sześć siódmych, to z warunku prostopadłości, przypominam, obracamy i zmieniamy znak, czyli nasze A dwa to minus siedem szóstych i najlepiej podstawić sobie punkt C, ponieważ ta prosta, ta nasza wysokość szukana przechodzi właśnie przez punkt C. <clears throat> I podstawiamy wszystko do tego fajnego równania prostej. Czyli mamy y równa się minus siedem szóstych, x minus pięć i minus jeden, czyli y równa się minus siedem szóstych x, dodać trzydzieści pięć szóstych i minus sześć szóstych. Jedynkę sobie zapisałem jako sześć szóstych. Y równa się <clears throat> dodać dwadzieścia dziewięć szóstych. I to jest nasz końcowy wynik, to jest nasze równanie wysokości w trójkącie, yy, akurat tutaj A B C. Ostatnim odcinkiem charakterystycznym, który możemy sobie omówić, <clears throat> jest symetralna odcinka. Symetralna odcinka to prosta dzieląca odcinek na pół pod kątem prostym. Więc naszą symetralną, o, tutaj mogę tak sobie narysować i zobaczcie, tutaj mamy takie kombo. Mieliśmy środkowa, która łączy nam wierzchołek ze środkiem przeciwległego boku. Mieliśmy wysokość, która łączy wierzchołek z przeciwległym bokiem pod kątem prostym. Natomiast w tym momencie mamy kombo, czyli i środek, i kąt prosty. I teraz jak wyznaczamy symetralną odcinka A B, znając punkty A i B? Punkt pierwszy to jest wyznaczenie środka odcinka A B. Punkt drugi to jest wyznaczenie współczynnika kierunkowego prostej A B. Natomiast punkt trzeci to jest równanie prostej prostopadłej do A B przechodzącej przez S A B. Czyli niejako to, co już robiliśmy, tylko tym razem mamy trzy punkty, a nie dwa. Więc zróbmy sobie może przykład. Zobaczcie, będziemy mieli dany odcinek, zrobimy takie zadanie wprost. Na następnych y, zadaniach będziemy się opierać na troszkę innym y, ułożeniu, czyli nie będziemy na przykład mieli danego końca odcinka. Zrobimy też takie przykłady. Załóżmy, tutaj mamy dwa i dziesięć, tutaj mamy punkt B y, minus osiem <clears throat> i dwa. Mamy wyznaczyć równanie symetralne. Punkt pierwszy, środek odcinka A B. No to fajnie mogę sobie policzyć. Dodajemy x, dzielimy na dwa, dodajemy y, dzielimy na dwa, czyli mój środek odcinka A B to jest punkt minus sześć na dwa, minus trzy, dwanaście na dwa, sześć. Mam już środek, mogę obliczyć współczynnik kierunkowy prostej A B jako przyrost y do przyrostu x, y Zmalał o osiem, x zmalał o dziesięć, czyli mam minus cztery piąte. I teraz w punkcie trzecim mamy równanie prostej prostopadłej przechodzącej przez środek, inaczej równanie symetralnej. Jeżeli nasze A jeden wyszło minus cztery piąte, to z warunku prostopadłości A dwa jest równe pięć czwartych i najlepiej podstawić sobie właśnie ten środek, który policzyłem, czyli zobaczcie, coś liczę i potem to jest wykorzystywane, tak? Tak można sobie wszystko ładnie rozplanować, czyli mamy pięć czwartych, podstawiam oczywiście do tego wzoru fajnego, który daje nam już gotowy wynik, x dodać trzy, dodać sześć, czyli y równa się pięć czwartych x dodać piętnaście czwartych i dodać dwadzieścia cztery czwarte, sobie zamieniłem szósteczkę na ułamek zwykły, czyli y równa się pięć czwartych x dodać trzydzieści dziewięć, tutaj dodać czwartych, tak? I to jest nasze równanie symetralne. Zobaczcie, jaka by była punktacja za zadanie. Każde to zadanie jest praktycznie takie samo, byłoby to zadanie za punktów dwa. Zobaczcie, pierwszy punkt w zadaniu, no to jest za wyznaczenie jakiegoś kluczowego postępu w zadaniu. Jeżeli ja wiem, co to jest środkowa, mogę nawet to sobie napisać w rozwiązaniu. Środkowa, odcinek łączący wierzchołek ze środkiem przeciwległego boku i wyznaczam środek. To już jest jakiś kluczowy postęp w zadaniu, za to na pewno by jakiś punkt był, ponieważ uczeń rozumie pojęcie środkowej i interpretuje dla y, wyznaczenia równania tej środkowej. Jeżeli potem coś tam nie pójdzie, no to oczywiście jeden na dwa by było. Tutaj sytuacja jest taka sama. Jeżeli ja wiem, co to jest wysokość, wiem, że trzeba zrobić prostopadłość, trzeba tą prostopadłość zastosować, trzeba obliczyć współczynnik kierunkowy, znowu mamy jakiś kluczowy postęp w zadaniu. I nie, yy, nie mniej, tak samo w symetralnej odcinka, jeżeli obliczylibyśmy takie proste rzeczy, środek odcinka A B albo yy, yy, współczynnik kierunkowy prostej A B, już na pewno jakiś punkt by był. Także zobaczcie, nie ma punktów zero albo dwa, tak, za zadanie. Są jeszcze punkty pośrednie, także nie przejmujcie się, jeżeli na przykład gdzieś się pomylicie w liczeniu. Spoko, okej, zdarza się, błędy, błędy w liczeniu się jak najbardziej zdarzają, aczkolwiek wtedy nie ma ucinanych punktów do zera, chyba że jest jakiś błąd ym, już taki y, kategoryczny, można powiedzieć, tak, w interpretacji, tylko rzeczywiście można dostać minus jeden punkt po prostu, albo połowę punktu w zależności od zadania, tak? Także tym się nie przejmujemy.